Lunch, to melanż, tak jak w Polsce. Puerto Paz, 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 Puerto Paz, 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 Puerto Paz, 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 Puerto Paz, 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 Paz. Puerto Paz, Puerto Panos, życie kręci się jak Ramos. Śpię pół dnia, żeby mieć siłę na noc. Marbella Parano, wielka villa.
Mam wzięło takie, że o mama mia. Pojechałem na przepyszne śniadanie, podawała je kelnerka, miała piękne siadanie. Tutaj szybuszek właśnie wjechał na banie, mogę wszystko, nie muszę, takie podsumowanie. Puerto Paz, Puerto Panos, cykam zdjęcia jak kabanos. Życie to tylko momenty, które wspominasz na starość. Puerto Paz, Puerto Panos, cykam zdjęcia jak kabanos. Życie to tylko momenty, które wspominasz na starość.
Puerto Paz, w porcie, Kusku też nam las, sztukę mam w każdym porcie. Tak jak marynarz, na bicepsie tatuaż. Trzymam hajs, jej dekolcie, nie zabiorę cię na lunch. To melanż, tak jak w Polsce. Puerto Paz, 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 Puerto Paz, Paz.
Miasto 2, 4H, w nim robię H, H, M, D, M, A, Alpina, D, Calvin Klein. Miasto 2, 4H, w nim robię H, H, M, D, M, A, Alpina, D, Calvin Klein. Ledy, światła, lampy, blaski, asfalt, gładko, dziewiętnastki, nocne kluby, bramki, wrzaski, weekend, dupy, brokat, plastik, knajpy, steki, smaki świata, talerz, blaty, koka, katar, łudzi.
Może być. Dzięki, Ezik. Ty, nie ta scena. Pewnie to chcecie, nie? I zrobimy tak. Pyk, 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 pyk. Pyk. Ej, czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy na pewno. Tak. O, jeszcze mnie to nie ma. To co, które wybieramy pierwsze? Od dołu? Od dołu. <laughs> Od dołu, co? Dzięki magiczny Filipek, dzięki Patrykosa za subiki. Polski, ten kwadracik na polskim taki mniejszy się wydaje chyba. Dobra, od dołu. Od dołu, czyli język angielski pisemny, poziom rozszerzony.
O kurwa, ja jednak polski wcisnąłem. Kurwa, najgorzej. <laughs> No co? 53. Ale to kurwa, ale zepsułem. To tak teraz już wiadomo, że... Zdałem. Zdałem. Zdałem maturę, widzowie, zdałem maturę, bo to ty... Ale zjebałem. Miałem polski na końcu pokazać. Dobra, macie wszystko naraz, co się będę pierdolił. A, sorry. Co ja robię? Nie, dobrze jest. Matematyka 82, angielski 96, rozjebałem po prostu, matematyka jeszcze rozszerzona 22. Masz tutaj kurwa te papierki, tu masz świadectwo, tu masz jakieś inne świadectwo. Jestem wyedukowany, tak? A, zapomniałem, Full Jester, na pewno oglądasz. Full Jester, możesz wysłać mi donatem 1000 zł, o które był zakład. Jeżeli ktoś nie wie, to miałem mieć więcej niż 70 z matmy, więcej niż 70 z angielskiego i więcej niż 40 z polskiego. Najbardziej mnie, oczywiście, generalnie obudziłem się o 9 i do mnie dzwonią ziomki i mówią... I wszyscy mówią tak, zdałem, zdałem, zdałem. Ale podobno... Dzięki Patrico from Mexico. Podobno 5 osób z klasy nie zdało, nie? I tak matematycznie podchodząc do tego mówię... O kurwa. <laughs> Mówię tak. No to jadę. Kurwa łatwe no. Powiem tak, no 74% zdających zdało, czyli co czwarty ziomek podchodzący nie zdał matury. Rozumiesz? Co czwarty.
Teraz do xayoo, że nie zdał matury, a ty tak, bo go zawsze bolała dupa, jak się wywyższałeś nad nim B.
Xayoo ma maturę. Taką swoją maturę, ale ma. Ma maturę. A, co napiszę. Co tam? Bez maturnicy jebani. Jak mam być szczery, to półtora tygodnia Matemaxa przed maturą. 2 dni lektur jakiejś typiarki na YouTubie z polskiego i nic z angielskiego. Więc no kurwa, ja nic nie robiłem przez 3 lata. Zrobiłem zadanie domowe z matmy może z 2 razy. W sensie, nie, samemu raz. A resztę spisywałem, żeby tylko pis nie dostawać, jeżeli by miał sprawdzić. Ja nic nie robiłem z matmy. Tak samo z polskiego totalnie nic nie robiłem. No, mówię jak jest. Dobra, gdzie jest ten kurwa Full Jester? Dawaj mi tysiaka. Numer dokumentu. A chuj. <clears throat>
It's Max na studia w Warszawie.
<laughs> Studia, studia, słyszałeś go? Słyszałeś go jeden z drugim? Na studio mam iść.
Jak mam być szczery, to maturnicy czy ludzie, co byli koksami w szkole, zapierdalają teraz na kasach, a ludzie, co nigdy nie byli kozakami i mieli inne myślenie niż to szkolne schematowe, to są teraz szczęśliwymi koksami, także żaden to wyznacznik, ale GZ.
Niestety wyznacznik jest taki, że jak do tego już podchodzisz, do tej matury, ja bym nie zdał matury, to w tym przypadku jestem skończony, kurwa, bym był jechany jak z kurwą, zostałbym memem, rozumiesz?
Graty byczk.
Bo ja wydaje mi się, że się kreuję na osobę taką, no wiesz, jak są te nerdface'y, kurwa, ale jestem mądry, no to kreuję się na taką osobę, wydaje się, że wiesz. O kurwa, jakie ładne.
Jester poszedł do bocia.
Ty, ale... O. To ja. Ładne. GG. I za ten. Jestem kurwa angelem. Przynajmniej tu by mi piwo sprzedali. Zaraz się ogoliłem jeszcze, to by już mi nie sprzedali. Też nie sprzedają? Nie no. Szczerze, ostatni raz jak mi nie sprzedali, to było jak faktycznie 18 nie miałem. <laughs> Ale <laughs> to nieważne.
Zajebiesz na full pizdę i zatańczysz za udaną maturkę Alien PLS Alien PLS.
Nie. Nie zrobię tego. Chętnie zobaczę, co za nuta. Aha. Nie zrobię tego. Jest jeszcze jakiś fanarty, bo widzę, że ich jest dużo. To nie... Kurwa, ale... I to wszystko zrobiłeś w tak krótkim czasie? Kurwa, przecież to takich rzeczy się nie rysuje w sekundę. Kiedy sobie ustawisz nowy profilowy na fan... Aha, no profilowy wypadałoby kiedyś zmienić, ale kiedy? W ogóle wypadało też by ustawić na Instagramie. Nie? O, <gasps> ja pierdolę, ale ładne. Dobra, no kurwa, no krótko mówiąc, jestem maturnikiem, nikt mi już ten... Zostawcie mnie, proszę. Mam maturę, już edukacja się moja na ten moment zakończyła, może za rok pójdę na studia, nie wiem. W tym roku jeszcze nie idę. A, <laughs> kto jeszcze nie widział, to mam dwa ostrzeżenia i po trzecim mnie wypierdolą. Przeprowadzka do Warszawki, widzowie, już w tym miesiącu, rozumiecie? Tylko boję się, że zostanę alkoholikiem, jak mam mieszkać z sucharem i z popo. To jest największy problem.
Nazywam się Amishada Tusin. Jestem kierownikiem produkcji w szwalni Pablo Sabre. W naszej szwalni pracuje obecnie 1000 osób, w tym kobiety i dzieci. Kochamy naszego szefa. Daje on pracę i godną zapłatę dla setek bangladeskich rodzin. Praca 12 godzin dziennie to nie tylko obowiązek, ale przede wszystkim przyjemność. Wysoka jakość naszych gaci to dla nas priorytet. Materiały do produkcji pozyskujemy od lokalnych dostawców po najniższej możliwej cenie. Pracujemy na dwie zmiany, co umożliwia nieprzerwaną produkcję 24 godziny na dobę. Dbamy o naszych pracowników. W przypadku choroby mogą przysłać do pracy kogoś z rodziny. Gdy nie mają takiej możliwości, mogą jednorazowo nie pojawić się w pracy. Jak pewnie zauważyliście, niektórzy siedzą na ziemi. Robią to jednak z własnego wyboru, my zapewniamy krzesełka dla wszystkich. Posiadamy również narzędzia do utrzymywania porządku w naszej placówce, no i kilka gaśnic w razie kolejnego pożaru.
<laughs> Zajebiste.
Dzięki temu bojlerowi dostarczamy ciepłą wodę na zakład produkcyjny. Higiena pracy jest kluczowa przy produkcji wysokiej jakości gaci. Przed wejściem na halę pracownicy biorą grupowy prysznic. Nasze produkty są naszym priorytetem. Kupujcie gacie Pablo Sabre. Wspierajcie bangladeską gospodarkę.
Jump King? Niestety, widzowie. Nie moja wina. Sylwan się poddał. Sylwan się poddał. Jestem królem Twitcha, Jump Kinga polskiego.
To zoba, bo oddaję.
Tyle mogę powiedzieć. Nikt mi na tron się nie wpierdoli.
Zrob kosinus kurwa raz ciekawego na streamie i zagraj z Rybsonem, no ja pierdolę.
Tak. <sighs> -1. <laughs> Ej, mnie to śmieszy, <laughs> na przykład. Tak szczerze, mi to się podoba. Nie mogę, kurwa. Ale spodziewałem się tego w sumie. No kurwa, o co tu chodzi? I nie obrażam jak coś. Siema, zmarnuj 30 sekund. Szybko, szybko, szybko.
Siema, zmarnuj 30 sekund.
Dobra, wracam.
Jestem Adam Małysz, zapraszam na skoki narciarskie. I okej se, jesteś pizda, a nie skoczek. Janę Achonom na następnych zawodach się pokonam. Hanała, twoja matka daje dupę za Biedronką. Pozdrawiam wszystkich kibiców z Krzyżowa. Oglądajcie skoki narciarskie.
Kto to mówił?
Adam Małysz.
Palę pioruny, topowy kandydat do umarli za młodu najarany na fazie od wschodu do zachodu.
Ty, co jest?
Ten cały rap kiedyś mnie wpędzi do grobu jak melanż, jak
No dobra nuta, jak coś. Czemu? Nie, kto to pisze, kurwa? Czemu pisze skip?
Od 16:35 chcesz mi powiedzieć, że ten człowiek ma maturę? Wiem, że kanał jest jaki jest, ale przebolejmy to z HS.
Ale na pewno jest jakiś powód.
Pamiętajcie widzowie, jeśli chcecie
Aha, kurwa, już myślałem, że to u mnie leci.
zostać popularnymi streamerami, to ślincie se stopy, żeby wam piesek lizał do spanka, szorujcie dupa.
Ty kurwo jebana. Dudzik. O co tu chodzi? Bez kitu. Masz maturę. I co? Kurwa, kto nie wie? Ja pierdolę, miał włosy. <laughs> JX. Nie dam się zbejtować, że vys synapsę. Nie dam. Kurwa, to ma 133. <laughs> Your life made awesome.
Attends. Pas plus fort. Pas plus. Non, attends, attends, c'est la terrasse d'un coiffeur. Faut que tu prennes. Non, faut que tu prennes. Non, faut que tu ailles tout droit, tu prends la première à gauche. Première à gauche. Non, non. Non, écoute-moi. Première à gauche. Et après à droite.
Nie, kurwa, on mu zajebie, nie mogę tego pokazać, kurwa. <laughs> Ten już leżał, kurwa, po sekundzie, nie mogę tego pokazać, czekajcie.
<laughs> A mu z krzesła przypierdolił. Ja nie wiem, czy mogę to pokazać. A halo, poczekaj, poczekaj. Już, już, już. Mogę czy nie mogę? No bo no z krzesła mówię. Dobra, no pokażę. Najwyżej zrobię sobie przerwę.
Czemu opluwasz donate?
<laughs> Dobra, tyle, kurwa. Dobra, co ty mi, kurwa, wysyłasz? A bo sprawdzę, co to jest.
Oj. Xayoo się dalej nie odpalił, kurde, to psychozy już niektóre dzieci dostają. Czekają i czekają.
Ej, no <laughs> muszę przyznać, dobre nawet. A chuj ten angielski, ja to bym chciał po hiszpańsku mówić. Niestety nie umiem nic z hiszpańskiego, oprócz przekleństw i ola. Ale hiszpański mi się bardzo podoba jako język, tak kurwa, jest taki przyjemny. Ale oni bardzo szybko mówią, że nawet się kurwa nie zrozumie. Nudny jest? Mi się podoba, taki fajnie brzmi. Jakie wyniki? Kurwa, witam, witam spóźnialskich. Tu masz wyniki, 82 matma, polski 53, angielski 96. Dość kurwa oczywiste było, że znam przecież, tak? Ktoś nie wierzył? Czy ktoś kurwa przez chwilę nie wierzył? Mi się podoba migowy, bo nikt nie drze mordy.
Z powrotem xayoo jak z tym co widogównym, nie wiadomo kiedy się skończy, tak jak i to pierdolenie.
Ja pierdolę, tylko narzekacie. On takie, widzowie!
Obczaj sobie to jeszcze XD.
Widzowie, on takie zajebiste rzeczy dla was szykuje, a wy narzekacie, kurwa, no o co wam chodzi? Powrót już niedługo, spokojnie. Zresztą nawet dał wam Insta story, że wraca w sierpniu.
Ja mam w szkole i ten hiszpański jest jebnięty. Sam mówiłeś, że wasza ekipa to kpina, gdy się dowiedziałeś o przesunięciu powrotu, czytam Japczan XD.
Kurwa, ja nic nie mówiłem, że jakaś kpina. Ja mówiłem, że dość zabawne jest to po prostu, bo powrót był już przesuwany wiele razy. Ale widzowie, tak jak mówię, i się kurwa zrozumieć, nie? To nie jest tak, że on to przekłada, bo po prostu mu się nie chce, tylko to jest tak, że po prostu nie wyrabia się z robotą.
Jak zrobisz to na ponad 90%, to wysyłam 100 ZL.
Pokaż mnie to.
Albania, Albania. Albania to na T coś było, ale chuj, lecimy dalej. Andora, Andora. Austria, Wiedeń. Belgia. O kurwa. Belgia to jak Bruksela. Białoruś, Mińsk, Bośnia i Hercegowina. O kurwa, nie wiem. Ja pierdolę, 5 sekund. Nie wiem. Prisztina, Vaduz, nie pamiętam takich rzeczy. Belgrad, to powinien zapamiętać. Lublanę powinien zapamiętać. Sofia, Podgorica. Województwa? Daj mi ktoś na województwa Polski, może mi się uda. Nie pamiętam dokładnie, ale może mi się uda. <clears throat> Pomorskie to, pomorskie to. Sorry. Ci ludzie kręcą, zobacz, po $1000 na spina i on ma wyjebane w życie, po prostu se kręci. 270K? Widziałem te wszystkie, ja jestem koneserem, kurwa, nie konsenerem, koneserem. <laughs> Maturnik, maturnik. Pamiętajcie, maturnik. Dobra, co z tym kolorem ostatni? Co to jest niby za kolor? Przecież ja już nic nie wykombinuję. Rudy? Ja pierdolę, to jest rudy. To jest rudy! Rybson jest lepszy w ligę. Szacun dla Rybsona, że się postawił Tentacionowi. I nawet wypierdolił z Discorda. O co chodzi Tentacion Rybson? No po prostu, no, dyskutowali se na streamie i jako osoba neutralna w tym wszystkim mogę powiedzieć, że kurwa trochę Tentaciona nie rozumiem. To można się domyślić, że Rybson miał intencję, żeby pomóc mu, żeby mu coś uświadomić, a ten jeszcze się kurwa, wiesz, sprzecza. A jeszcze... No to jest tak zwane odjebanie od kaski. Ziomeczku, dobra, kto ze mną wygra, dostaje VIPa, co wy na to? Dobra. Jedna osoba, gram z 10 i wtedy już pewnie gierkę znajdzie. O kurwa.
Oglądam cię od pewnego czasu i podobają mi się twoje streamki, zostanę na dłużej. Uśmiech i gratulacje wyników na maturce. Trzymaj piątaka na dobre piwko. D.
Nie!
Do dwóch, do dwóch, do dwóch, best of 3 gramy. Jako VIPa to best of 3 tylko i wyłącznie. Ale dam ci piłkę, żebyś zaczął se, nie? Masz jeszcze jedną szansę. Nie, no teraz to strollowałeś. Dobra, jeszcze raz ci dam szansę. Nie, ale trolujesz teraz, jeszcze raz. Nie, no ty trolujesz, kurwa. Jak ty mam ci dać VIPa? Ja gram do 4, ty do 1. Jeżeli teraz ja będę miał 4-0, to nie dostajesz. A tylko jedną bramę musisz strzelić. Nie może być tak, że on Od nowa. Widziałeś, że miałem gierkę. A, masz piłę, żeby nie było, że oszukałem. Nie, no kurwa, se żartuję, że ja pikuję. A dobra, trafiłem. Przerwa, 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 przerwa. Bo ja muszę... Weź piłę. <laughs> Dobra, spokojnie, od nowa. Tylko piknę, dobra? Kurwa, no. Uratujcie mnie, przecież to jest chuj, a nie gra. Dobra, jestem kurwa przecież najlepszy, no.
No jest zajebiście. Jak ty ją zabijesz?
Bo jestem najlepszy. Ty, widzowie, bo streamy wracają, bo zrobiłem sobie przerwę 3-dniową, a to po prostu, bo chłopaki mieli IRL-a, to się nawet nie wbijałem. I jutro albo pojutrze. O kurwa.
Ja się wiebie, ale zabijesz, nie chyba. Dobra, jest git.
I tak zginiesz, no i po co kurwa uciekasz, skoro i tak zginiesz? Jone, Jone, powrót Jone. Wielki powrót Jone.
Jak? Dobra.
O. <laughs> Kurwa, nie podoba mi się ten dźwięk, co wydałem.
<laughs>
<laughs> Nie mam.
Dziewczyna rzuciła
Dobra, lecę.
Nie mam kół, nie mam kół, nie mam kół.
mnie dla mojego najlepszego kumpla.
Dzięki, Patryk, za 5 zł.
Nie, no tu nie ma warda żadnego. Aha, a on się cofnął.
Powiem tak. Przykro mi, ale naprawdę no przykro mi, ale też z drugiej strony nie chcę cię dobijać bardziej, tylko co mogę zrobić z tym? Nie wiem, jebać tą grę, naprawdę. Jebać tą grę, jebać tą R-kę, jebać kurwa Jonę. Nie da, ja się nie dziwię, czemu ja już z tym nie gram. Nie da się tą postacią trafić R-ki. Nie da się.
Wow. Sflashował w moją erkę. PogChamp. Mam towera. Kurwa, mam first towera. Dobra, wracamy do gry.
Może zdążę.
Nie no kurwa, jaja se robisz ze mnie, że ty masz jeszcze... Nie wiem. Kurwa, nie da się farmić. Dobra, nieważne.
Da radę go zgankować?
No.
Dobra, to lecę. Oj, uciekaj do mnie, uciekaj do mnie.
Dobra. Zapomniałem, że ja mam taką pasywkę zajebistą, szczerze. Ty kurwa, ale on i tak mnie zone-shotował. Co to jest za postać, kurwa? On mnie zone-shotował na trzecim levelu. No kurwa.
Uważaj, uważaj.
Jebane kurwy, no. Co mam zrobić? Co mam zrobić? Co mam zrobić? Czemu kurwą jesteś? Czemu jesteś kurwą? Aha! On tak może mnie zone-shotować już.
Nie no, ja go nie zabiję.
Nic nie zrobimy, no nie mogę nic zrobić, nic nie mogę zrobić, rozumiesz? Jebie mnie, kurwa, jak chce ten... A ja bym miał killa, gdyby on mu się nie dał skillować, no ja mam 0,4, kurwa, chcę się zastanowić nad tym, jak mogę poprawić swoją grę. Jest, kurwa.
Dobra, nice. I tam też.
No bo nie tą też jednak. Nie, jednak nie, ona mnie zabije.
Idę, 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 idę.
No kurwa, czemu jak Q mi się drugie nie kastuje w ogóle, ty? Boga mam jakiegoś, drugie Q mi się nie kastuje. O, przysięgam wam, drugie Q mi się kurwa nie kastuje. A co, nie wiem, naprawdę myślicie, żebym kurwa puścił stąd, żeby se tutaj aż leciało?
Jak to jest być kurewką na kasę?
Kurwa, dobrze mi z tym, szczerze. Szczerze? Gucci boy, powiem ci tak. No chciałbyś być w sensie, jeżeli tak wygląda kurewka na kasę, to pewnie chcę. Chcę być kurewką na kasę. Dostałeś już od Jestera kaskę w ogóle? Nie, dopiero po streamie mu dam numer konta, nie chcę mi się na streamie robić. <laughs> Haha, kurwa, ankieta. Widzowie, poczekajcie.
O, z którymi wymienionych poniżej zachowań zetknąłeś się na etapie wyboru bohatera we właśnie rozegranej grze? Wszystko z powyższych. Naprawcie grę. Były niezwykle. Masz jakieś inne uwagi dotyczące szkodliwych zachowań w League of Legends? No kurwa mam. Ale to jakbym miał pisać, to bym do jutra nie skończył. Nie wiem, kurwa. Chuj. Dobra, nie wiem, bo jeszcze mnie zbanują. Jebać waszą ankietę.
Jak coś to prawdziwy Randombruce jest u ciebie na Discordzie i pytal, czy duo nie chcesz, jak nie wierzysz, to sprawdź DC.
Ta, i ma suba u mnie. Siema, prawdziwy Randombruce?
Prawdziwy, siema.
<laughs> O, prawdziwy, gramy?
Siema, Random Bruce.
A zrobisz jakieś combo dla mnie?
Prawdziwy. Szerszenik.
<laughs> Coś jeszcze? Umiesz?
No. Labradorka.
Zrobisz? Proszę. <laughs> Dzięki, Randombruce. Kiedyś zagramy duo, trzymaj się.
Trzymaj się.
<laughs> 0, 10. No jeszcze ma mastera.
Spierdalam. Trzymajcie się, do następnego, elo.